W tym filmie pokażę Wam, jakiego sprzętu używam do fotografowania reportażu Chrztu Świętego oraz reportaży z Komunii Świętej. Cześć, ja nazywam się Paweł Słowik i witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym filmie postanowiłem przedstawić Wam mój aktualny sprzęt, który używam do fotografowania reportaży Chrztu Świętego, reportaży z Komunii Świętej w dwa tysiące dwudziestym piątym roku. Ostatni taki film na moim kanale pojawił się już prawie trzy lata temu i w tym czasie dosyć sporo się zmieniło i postanowiłem nagrać mały update, dać Wam informację, jakiego sprzętu używam i dlaczego nastąpiły takie zmiany. Moim głównym aparatem, który teraz fotografuję reportaże z chrztu i reportaże z Komunii Świętej, jest ten aparat Sony A siedem Mark cztery, który od niedawna używam. Zmieniłem swojego poprzedniego Sony A siedem Mark trzy na tą sztukę, ponieważ tamten został mi skradziony. Jeśli by nie nastąpiła ta kradzież, nadal używałbym A siedem Mark trzy, bo uważam, że to jest rewelacyjny aparat, ale po używaniu przez chwilę aparatu Sony A siedem Mark cztery stwierdzam, że ten jest troszkę lepszy. Autofokus jest jeszcze bardziej zaawansowany, ale niczego mi nie brakowało, szczerze mówiąc, w trójce. Dodatkowo od ostatniego filmu zmieniło się troszkę to, jakich obiektywów używam. Obecnie moim głównym koniem, takim fotograficznym obiektywem jest ten Samyang trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt f dwa f dwa osiem. Używam go już od jakiegoś czasu podczas wszystkich moich reportaży i powiem Wam, że to jest naprawdę rewelacyjny obiektyw, rewelacyjny zakres ogniskowych. Nieważne, czy to jest ten Samyang, czy macie bardzo bliźniaczego Tamrona trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt o takich samych parametrach, będziecie mega zadowoleni. Ten jeden obiektyw potrafi wytrwać cały dzień. Oczywiście jeśli macie sprawne mięśnie, bo trzeba przyznać, że jest to bardzo ciężki obiektyw. Moim zdaniem dla kobiet może być ten problem, by z nim długo chodzić. Ja przez ten czas nauczyłem się już, jak go nosić, jak odpoczywać z tym obiektywem, kiedy nie pracuję, kiedy nie chcę, żeby moje plecy się męczyły, bo trzeba przyznać, jeśli pracujemy na bezlusterkowcu i trzymamy ten obiektyw przed sobą, zerkamy sobie na wyświetlacz, czy to mamy taki odchylany wyświetlacz czy wyświetlacz z tyłu aparatu. Wtedy trzymając ten obiektyw w ten sposób bardzo mocno jakby napinamy sobie te mięśnie z tyłu na kręgosłupie i te mięśnie będą Was boleć, jeśli macie je niewyćwiczone po takim całym dniu reportażu, po takim pełnym reportażu. Także jest to dosyć ciężki obiektyw, ale jego zakres ogniskowy trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt pozwala na łapanie wszystkich momentów, nieistotne czy jesteśmy bliżej fotografowanych osób, czy dalej. Na przygotowaniach możemy sobie robić w zakresie trzydzieści pięć siedemdziesiąt, kiedy jesteśmy w pomieszczeniu. Możemy robić szersze kadry na trzydziestu pięciu, możemy zrobić sobie portret mamy z dzieckiem na rękach na tych siedemdziesięciu, osiemdziesięciu milimetrach, wtedy to przepięknie wygląda, ale jeśli jesteśmy na przykład na ceremonii chrztu, na ceremonii komunijnej, w kościele, nie zawsze możemy podejść blisko tych osób, też nie zawsze chcemy na siebie zwracać uwagę, to nie jest ślub, także musimy zachować pewien dystans, bo to jest zwykła msza i my z pewnego dystansu będziemy dosyć ograniczeni do tego, co możemy zrobić, szczególnie jeśli mamy takie obiektywy, wiecie, trzydziestkę piątkę czy pięćdziesiątkę. Nie jesteśmy wtedy w stanie złapać takiego bliskiego portretu, powiedzmy, z dzieckiem na rękach, jeśli mama chrzestna trzyma w trakcie reportażu. Wtedy przydałby Wam się taki teleobiektyw, powiedzmy siedemdziesiąt dwieście. I tu ta trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt, ten zakres ogniskowych sprawdza się rewelacyjnie przy stu pięćdziesięciu na dwa osiem, jeszcze z tą stabilizacją w tym aparacie. Naprawdę możecie robić sobie zdjęcia na bardzo krótkich czasach. Ja nigdy raczej nie zwiększam sobie czasu naświetlania w kościele, jeśli fotografuję, czy w domu na przygotowaniach powyżej jednej sto dwudziestej piątej sekundy. Ten aparat na tej ogniskowej jest w stanie spokojnie za każdym razem złapać ostre zdjęcie. Nie będzie żadne zdjęcie poruszone przy jednej sto dwudziestej piątej, nawet na stu pięćdziesięciu milimetrach. Spokojnie macie ostre zdjęcie. No chyba że ktoś będzie skakał, biegał, ale to już jest całkiem inna sprawa i nie słuchajcie takich osób, co wam mówią, że musicie zwiększać, y, ten czas do dwieście pięćdziesiątej, pięćsetnej, bo to jest szybki moment. Nie ma takich szybkich momentów, chyba że łapiecie dzieci na przyjęciu, które skaczą, czy dzieci, które skaczą gdzieś po łóżku na przygotowaniach. Wtedy jak najbardziej możecie zwiększyć ten czas, ale do takich zwykłych, statycznych scen, kiedy mama stoi z dzieckiem, kiedy dziecko jest ubierane, kiedy na przykład w kościele macie sytuację, że dziecko jest na rękach, rusza się, jedna sto dwudziesta piąta wam spokojnie starczy, a dzięki temu, że nie podwyższacie tego czasu, oszczędzacie sobie na I S O, będziecie mieli dużo czystsze pliki, dużo mniej szumów i mniejsze I S O. I Powiem Wam, że ten obiektyw naprawdę mogę trzymać prawie przez cały dzień na aparacie. Czasem, jeśli na przygotowaniach albo w kościele potrzebuję zrobić sobie szerszy kadr, albo mam tak ciasny kościół, tak bardzo dużo chrztów, że muszę być bardzo blisko tych osób, które fotografuję, wtedy oczywiście przydaje mi się mój drugi obiektyw, który zawsze mam założony na moim backupowym aparacie. W chwili obecnej moim backupowym body jest Sony A siedem Mark dwa. Moim zdaniem jest to świetny aparat na backupowy taki aparat, który będziecie mieli. Ten autofokus nie jest tak szybki, ale jeśli poznacie go, to on naprawdę daje radę. Ja przy nim przez kilka lat fotografowałem śluby, reportaże z chrztów, komunii i jako główny aparat był wtedy dla mnie i dawał sobie radę i robił świetne zdjęcia, nie gorsze od tego, co robię teraz tym A siedem Mark cztery. Także to body naprawdę na drugie, zapasowe body, które w większości przypadków macie, wiecie, w torbie, macie go odłożonego, on czeka w razie jakby co jest. I po co kupywać drugie A siedem cztery za grube pieniądze, jak możecie kupić sobie A siedem dwa za niewielkie pieniądze i on naprawdę sprawi się, jeśli będziecie potrzebowali go jako backup, a także mogę, możecie na nim sobie założyć, tak jak ja, obiektyw szerszy, szerokokątny, który przyda się w takich momentach, kiedy potrzebujecie złapać szersze ujęcie, chcecie złapać całą, cały kościół, chcecie na przygotowaniach złapać troszkę szerzej, bo jesteście dosyć blisko rodziców ubierających, macie mały pokój, potrzebujecie więcej niż te trzydzieści pięć milimetrów, które macie na tym obiektywie Samyang trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt, albo jeśli pracujecie stałką, na przykład trzydziestką piątką, wtedy ten siedemnaście dwadzieścia osiem Tamrona f dwa osiem spisuje się rewelacyjnie. Zakres dwadzieścia osiem siedemnaście naprawdę pozwala bardzo szeroką scenę uchwycić i ja go czasem wykorzystuję. Obecnie coraz mniej, więcej go wykorzystywałem kiedyś, kiedy pracowałem bardziej na stałkach. Nie miałem tego trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt, pracowałem obiektywami czterdzieści milimetrów, obiektywami pięćdziesiąt pięć i osiemdziesiąt pięć milimetrów. Wtedy, mając tą czterdziestkę, czasem brakowało mi troszkę szerzej. Teraz mając trzydzieści pięć, powiem Wam, że tych sytuacji jest coraz mniej. Jeśli mam coś, y, ciasne pomieszczenie, wtedy dużo wcześniej się już do tego przygotowuję i mam gotowy ten obiektyw pod ręką i po prostu mam jeden aparat, który jest, y, blisko mnie i jeśli potrzebuję złapać szersze kadry, łapię te szersze kadry. Jeśli potrzebuję już normalne kadry, łapię tam z trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt. Tak samo podczas samej ceremonii już wcześniej określam sobie, że na przykład ok, Sam, samo polewanie główki będzie dosyć ciasno, nie będę mógł być trochę dalej, żeby złapać to trzydziestką piątką, będę potrzebował szerszy kąt. Wtedy od razu idę po ten aparat i tym aparatem fotografuję, nawet na tych dwudziestu ośmiu milimetrach, co jest troszkę szerzej, a jeśli potrzebuję, to mam jeszcze dużo możliwości, żeby jeszcze ten kadr był szerszy. Także to jest moje zapasowe body i mój dodatkowy obiektyw. Ale zawsze trzeba mieć backup taki dodatkowy. Jeśli nie miałbym tego obiektywu trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt, to musiałbym mieć taki bardziej normalny obiektyw, nie ten szerokokątny dwadzieścia osiem siedemnaście, bo tym całego reportażu byłoby trudno zrobić na takim szerokim kącie. A liczę się z tym, że kiedyś może mi obiektyw wypaść z ręki, na przykład ten upaść aparat, albo po prostu może przestać działać, bo przecież takie rzeczy też mogą się zdarzyć. Mi jeszcze się nie zdarzyły, ale mogą. I wtedy jako taki główny obiektyw mam na zapas obiektyw Zeiss, niektórzy powiedzą Zeiss, nie wiem, każdy może mówić tak jak chce. Ja będę mówił Zeiss, czterdzieści milimetrów f dwa, to jest Batis, bardzo fajny, delikatny obiektyw, delikatny pod tym względem, że jest lekki i można go bardzo fajnie sobie schować do torby, nie zajmuje dużo miejsca. Dodatkowo to jest obiektyw close focus, potrafi z bardzo bliska złapać ostrość. Możemy sobie zrobić też takie zdjęcia detali, jeśli potrzebujemy jakiś ubranek na samych przygotowaniach. A dodatkowo ten, ta ogniskowa czterdzieści milimetrów, moim zdaniem jest to ogniskowa, którą jesteśmy w stanie zrobić cały reportaż od A do Z. Oczywiście pomijając te szersze kadry, o których wspominaliśmy wcześniej, ale jeśli ten główny obiektyw mi pada trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt, wtedy tą czterdziestką jestem w stanie zrobić cały reportaż. Już takie reportaże robiłem, jeśli pracowałem na stałkach przez taki dłuższy czas. Moim głównym obiektywem była właśnie ta czterdziestka. Nią zaczynałem przygotowania i jeśli nie potrzebowałem innego obiektywu, to tą czterdziestką robiłem jakby większą część z przygotowań, większą część z ceremonii i większą część potem z samego przyjęcia. Także ten obiektyw obecnie coraz mniej używany, trzymany jako taki zapas do ewentualnie po awarii mojej trzydzieści pięć sto pięćdziesiąt. I teraz jeszcze ważna rzecz, bo oczywiście ja w dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach pracuję bez lampy, szczególnie podczas chrztu. Nie używam lampy na przygotowaniach, bo tu mamy dosyć duży zakres możliwości aranżacji tego, co się dzieje, tak? Bo możemy ubieranie dziecka zrobić w pokoju rodziców, możemy ubieranie dziecka zrobić w pokoju dziennym, możemy to ubieranie zrobić, powiedzmy, w pokoju dziecka. Sami wchodzimy sobie do domu rodziców i często rodzice mnie pytają, gdzie będzie najlepsze miejsce. Często ja wchodzę na przykład i mówię, ok, to ja sobie tu rozejrzę się, gdzie mamy jakieś ubranka do detali. Wtedy sobie wyszukuję to miejsce i też z rodzicami dyskutuję, rozmawiam, mówię i tłumaczę, dlaczego na przykład to miejsce będzie lepsze od innego miejsca. I ja mogę to miejsce wybrać, dostosować je do siebie, dostosować do tego, co będzie najlepiej wyglądać. I wtedy, ponieważ panujemy nad tym światłem, z której strony będzie padało i jakie to będzie światło, nie potrzebujemy lampy błyskowej. Wiadomo, jeśli mielibyście super ciemne pomieszczenie, to może tej lampy możecie użyć, możecie tą lampę wyzwolić też zdalnie, ale mi przez moje kilkanaście lat mojej kariery fotograficznej nie zdarzyło się coś takiego. Potem na samej ceremonii ja lampy błyskowej też nie używam. Zdarzyło mi się bodajże użyć lampy błyskowej tylko raz. W kościele dosyć ciemnym u mnie w okolicy mam taki kościółek, który jest cały wykonany z drewna w środku, ale to nie jest takie zwykłe drewno, to jest drewno takie, wiecie, nie ociosane, nie oczyszczone, z tą korą na zewnątrz, to jest bardzo ciemne wnętrze. Dodatkowo mamy lampy, wszystko też zrobione z drewna, z taką korą na zewnątrz, wszystko jest ciemne i raz zdarzyło mi się robić tam ceremonię chrztu. Podczas ceremonii zostało zgaszone całe światło, była awaria po prostu w okolicy, był duży wiatr, gdzieś zerwało drzewo i linie zostały zerwane i to był moment, kiedy musiałem użyć lampy. Dobrze, że zawsze tą lampę noszę ze sobą w torbie. Sięgnąłem szybciutko po lampę, założyłem i szybko mogłem robić te zdjęcia, błyskając sobie troszkę lampą, bo wtedy naprawdę byłoby bardzo ciężko, bo dosłownie było ciemno w tym kościele, ciemno. Ale tak nie zdarza mi się, żebym musiał korzystać z lampy błyskowej, ponieważ po pierwsze uważam, że sama lampa rozprasza po pierwsze księdza, po drugie rozprasza rodziców i wiernych, którzy są na mszy. Nie chcę być zauważany, chcę delikatnie fotografować, będąc takim świadkiem niewidzialnym na ceremonii. Nie chcę nikomu przeszkadzać, chcę też jakby respektować to, że to jest miejsce, w którym ludzie przyszli się pomodlić i nie potrzebują, żeby ktoś ciągle błyskał. Czy czasem zdarza mi się, że widzę w dosyć jasnym kościele fotografa, który z tą lampą na wprost założoną cały czas wali pyk, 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 albo jeszcze tą lampę gdzieś wygina i tu robi, a tu komuś z boku, gościom stojącym wali prosto w oczy. Moim zdaniem nie jest to profesjonalne i nauczmy się, jeśli nie umiemy jeszcze, robić zdjęcia bez lampy w kościele. Macie kilka opcji, nie musicie używać takiego czasu jedna dwieście pięćdziesiąta, jedna pięćsetna. Ja bym proponował jedna sto dwudziesta piąta, jeśli macie body, które ma stabilizację, jeśli macie obiektyw, który ma stabilizację, możecie zejść z tym czasem, jeśli mama trzyma dziecko na rękach, jedna pięćdziesiąta Wam wystarczy. Jeśli zejdziecie z tej jednej sto dwudziestej piątej na jedną pięćdziesiątą, to już też o ponad jeden F A możecie zmierzyć sobie ten, to I S O, i wtedy zmniejszyć szumy. Jeśli potrzebowalibyście I S O sześć tysięcy czterysta, nagle macie I S O trzy tysiące dwieście albo I S O dwa tysiące pięćset, a tu już jest bardzo duża różnica w większości aparatów, jeśli chodzi o szumy. I wtedy możecie nadal robić zdjęcia bez lampy i nadal mieć fajne, naturalne kadry. Lampa przeszkadza, ale potem dochodzimy do samego już, wiecie, momentu przyjęcia, momentu zdjęć rodzinnych i tu też świetnie sprawdzi się ten obiektyw. Mamy dłuższe ogniskowe. Ja lubię robić zdjęcia takie portretowe ludzi na dłuższych ogniskowych, bo po pierwsze ludzie lepiej wyglądają, po drugie bardzo mi się to podoba, że używając dłuższych ogniskowych troszkę zawężamy to, co widzimy za tą osobą, czyli możemy sobie znaleźć fajny skrawek, który jest fajny, czysty i na dłuższej ogniskowej, na przykład osiemdziesiąt, sto milimetrów, sto dwadzieścia, złapać sobie tylko ten skrawek tła i wtedy te osoby portretowane nie mają za sobą takich niepotrzebnych rozpraszaczy. I ten obiektyw naprawdę jest rewelacyjny, bo po pierwsze mogę zrobić szybko taki dosyć ciasny, wiecie, kadr, taki od piersi, jeśli mama trzyma dziecko, jeśli dziadkowie trzymają we dwójkę, taki ciasny kadr. Za chwilę mogę odjechać troszkę, złapać ten sam kadr, na przykład dziadków z nogami, bo wiem, że często panie przygotowują się na takie przyjęcia, na takie imprezy dosyć ładnie, od stóp do głów, eleganckie buty i też chcą, żeby to było uwiecznione, także często mogę sobie zrobić taki szybki kadr, ciasny, potem szerszy kadr, mogę sobie zrobić kadr poziomy, zrobić dużo wariacji, nie zmieniając obiektywu. To samo tyczy tego, że jesteśmy na przykład na ceremonii, robimy sobie, będąc blisko dziecka, polewanie główki, robimy sobie znak krzyża i za chwilę na przykład klaszczą dziadkowie gdzieś w ławce albo coś się dzieje kawałek dalej, możemy sobie przyzumować na te sto pięćdziesiąt i złapać to, co się dzieje dalej. Także ten obiektyw daje dużo więcej możliwości niż jedna czy dwie stałki, które macie przy sobie. Nawet zmiana stałek zajmuje czas, nawet jeśli pracujecie na dwóch aparatach. Ja przez bardzo długi okres pracowałem na dwóch aparatach zawieszonych na szelkach, to sama zmiana aparatu z jednej ręki, przewinienie na drugą rękę zajmuje te kilka, kilkanaście sekund i to niestety potrafi jakiś moment przeminąć. Także ten obiektyw też potrafi dużo więcej zdjęć zrobić. Jeśli już jesteśmy na tym przyjęciu, to właśnie sto pięćdziesiąt milimetrów, te dłuższe ogniskowe od osiemdziesięciu pięciu do stu pięćdziesięciu według mnie są rewelacyjne, żeby złapać takie naturalne kadry gości gdzieś rozmawiających, siedzących za stołami, dyskutujących ze sobą, wznoszących toasty. To jest naprawdę Złoto dla fotografów, łapanie takich kadrów z daleka, łapanie tych naturalnych momentów. I to cenią sobie właśnie też moi klienci, że łapię te naturalne momenty. Oczywiście jeśli podejdziecie bliżej i goście Was zauważą i o, to Pan nam zrobi zdjęcie, to jak najbardziej pyk, trzydzieści pięć milimetrów możecie zrobić sobie taki kadr przytulany gdzieś, jak goście się przytulają, bardziej pozowany. Także to daje Wam bardzo wielki zakres ogniskowych i bardzo wiele możliwości łapania różnych kadrów. Teraz, jeśli jesteśmy już na tym przyjęciu, to oczywiście robimy zdjęcia rodzinne. Ja robię też zdjęcia rodzinne w kościele i wtedy, jeśli robię sobie w kościele zdjęcia rodzinne, to często jest tak, że spoko, mamy sporo światła, ale w momencie, kiedy już robimy te zdjęcia, rodzice stają przodem do nas i nie zawsze na tych twarzach mamy wystarczająco dużo światła, wystarczająco fajnego światła. Wtedy przydaje się użycie lampy błyskowej. To jest ten moment w kościele, kiedy ja faktycznie używam lampy błyskowej. Używam do tego lampy Godox. W moim przypadku jest to model T T sześć osiem pięć, akurat wersja S, czyli do Sonego. Tej lampy używam tak po prostu założonej z palnikiem na wprost, chyba że mamy jakąś białą ścianę, nisko sufit, który możemy wykorzystać do odbicia. Wtedy oczywiście lampa idzie w sufit, delikatnie sobie rozpraszam, odbijam to światło, żeby było dużo miększe, dużo delikatniejsze, ale jeśli nie ma takiej możliwości, mamy duży kościół, wtedy po pierwsze manualnie ustawiam sobie ekspozycję w aparacie, dostosowuję do tego tła i dalej nakładam sobie lampę, włączam ją i manualnie dostosowuję sobie moc. To jeszcze w momencie, kiedy goście się zbierają, ja mówię, dobrze, zbieramy się, goście się powoli zbierają, ja już sobie to dostosowuję. Ustawiam sobie przesłonę, powiedzmy cztery, pięć, sześć, zależnie od tego, ile mamy tych ludzi i na jakie ogniskowie będziemy to robili, ale mniej więcej te cztery i pół, pięć, sześć jest wystarczające, żeby złapać te dwa, trzy rządki osób, jeśli nie są daleko od siebie. Nakładam sobie lampę, robię te dwa, trzy testy, jaką moc manualnie potrzebuję, aby uchwycić to fajnie, aby ta lampa nie dominowała, żeby nie prześwietlała tych twarzy, aby tylko delikatnie dodała tego światła na twarzach, żeby one nie były w cieniu. Także to jest moment, kiedy wykorzystuję lampę. Potem na samym przyjęciu, jeśli robię zdjęcia, to też staram się robić je w miarę naturalnie. Jeśli mogę wykorzystać na przykład gdzieś światło wpadające z okna w restauracji, na sali, znajduję sobie fajne miejsce, gdzie mamy fajne tło, gdzie fajnie wpada światło. To jest ten moment, kiedy, wiecie, goście jedzą, ja sobie chodzę, szukam miejsca do zdjęć. Czy to w samej restauracji, w samej sali, gdzie jest przyjęcie, czy ewentualnie w ogródku, czy w okolicy, kiedy mamy jakieś, jakąś zieleń, wtedy staram się znaleźć dobre miejsce, gdzie będę miał fajne światło naturalne i nie będę musiał używać lampy.
Ale jeśli potrzebuję użyć tej lampy, to czasem po pierwsze mam opcję wsadzenia lampy na sanki i błyśnięcia też, tak jak w kościele, delikatnie tylko doświetlając twarze, to też może bardzo fajnie wyjść. W momencie, kiedy macie resztę światła bardzo fajną i delikatnie doświetlicie twarze, będzie to ok, ale dużo częściej do tej lampy stosuję sobie dodatkowo parasolkę, taką sto dziesięć centymetrów i po prostu statyw. Stawiam sobie lampkę na statywie, do tego dodaję właśnie tą parasolkę, żeby delikatnie zmiększyć te światło, żeby to było te sto dziesięć centymetrów bardzo fajnego, miękkiego światła i na aparacie wtedy używam takiego wyzwalacza też od Godoxa, Godox Pro S, to jest X Pro S do Sonego i tym wyzwalaczem mogę sobie regulować moc tej lampy. Ona już ma w sobie wbudowany odbiornik do tego wyzwalacza, także nic nie trzeba dokupować, po prostu bezprzewodowo mogę sobie ją ustawić i ustawić tą lampę pod takim kątem delikatnie z boku czterdziestu pięciu stopni powiedzmy, aby to światło mieć fajne, delikatne na gościach, których fotografuję, których portretuję. Jeśli czasem robię też większe grupy, to mam ze sobą też w samochodzie taką mocniejszą lampę Godox A D dwieście i ta lampa ma dwieście watosekund, czyli sporo więcej niż tamta lampa i tą lampę często też stosuję już z softboxem, takim Deep Octa, który stosuję. Taki Selensa softbox mam, który daje bardzo fajne światło, bardzo skupione, nie ma żadnych rozproszeń. To też świetnie nadaje się do fotografowania właśnie we wnętrzach, bo jeśli używamy parasolki, to to światło też gdzieś się roztacza po bokach. Tu mamy większą kontrolę nad światłem, no i też troszkę to tak profesjonalniej wygląda i wtedy to połączenie daje mi rewelacyjne światło i pełną kontrolę. Właśnie dzięki temu wyzwalaczowi ta lampa Godoxa A D dwieście też działa z tym wyzwalaczem i też mogę bezpośrednio ustawiać sobie jej moc. Oczywiście wiadomo, że dodatkowo też trzeba mieć kilka małych detali. Najważniejsze to są zapasowe baterie. Do jednego i do drugiego aparatu mam takie baterie, które zawsze mam ze sobą, bo bywają różne sytuacje. Bateria może się zepsuć, rozładować, zapomnieliśmy jej naładować po poprzednim reportażu, na przykład jeśli robiliśmy dzień wcześniej. Różne sytuacje bywają, także baterie zapasowe, w moim przypadku są to paluszki do lampy błyskowej. Jest to niezbędne, bo tak jak wcześniej mówię, lampa może się włączyć niechcący gdzieś Wam w torbie, rozładować i mogą się te paluszki, te dodatkowe baterie przydać. Oczywiście nie możemy zapomnieć też o zapasowych kartach pamięci.
Ja stosuję karty pamięci, w moim przypadku Lexara, które już od wielu lat stosuję. Jestem z nich mega zadowolony. W tym przypadku używam Lexar Professional, to jest tysiąc osiemset prędkość, bardzo szybkie, bardzo fajne karty, sto dwadzieścia osiem giga. Oczywiście używam dwóch, bo mam dwa sloty w głównym body, także też dwie karty zapasowe. Nie zdarzyło mi się jeszcze, żeby karty kiedyś mnie zawiodły, ale warto na taką sytuację być przygotowanym. Ja mam taką zasadę, że po prostu co kilka lat te karty wymieniam. Raz na trzy lata kupuję sobie dwie dodatkowe nowe karty, które wsadzam do aparatu. Te poprzednie mam jako backup, a te backupowe, które były wcześniej, wykorzystuję do jakichś innych zadań albo jako dodatkowy backup backupu gdzieś w domu albo do innych urządzeń. Warto o to też zadbać, kochani. Oczywiście cały ten sprzęt też noszę w takiej małej torbie, małej torbie na ramię, bo uważam, że jednak troszkę lepiej wyglądam, jeśli idę na chrzest, niż jakiś plecaczek. Plecaczek troszkę niezbyt jest taki oficjalny, niezbyt pasuje mi do imidżu, jeśli chcę wyglądać yy, tak dosyć neutralnie w kościele. Ta torba jest na ramieniu malutka, niezauważalna, nawet jeśli na komunii jestem jako taki dodatkowy fotograf w kościele, nie ten główny. Wtedy mogę gdzieś się przemieszczać. Nikt nie zauważa, że jestem tym fotografem. Wyglądam bardziej jak wujek i na taką zasadę wujka fotografuję. Oczywiście w tej torbie mam przegródkę, gdzie trzymam sobie lampę, ten dodatkowe body. Tu też trzymam dodatkowy obiektyw. Wkładam sobie tutaj telefon, te dodatkowe zapasowe baterie, ale tu też trzymam ściereczkę do przeczyszczenia obiektywu, może się przydać. Dodatkowo trzymam taki lens pen. Oczywiście tu mamy, zobaczcie, taką szczoteczkę do przeczyszczenia obiektywu. Z drugiej strony mamy też takie narzędzie, które my możemy sobie ten obiektyw dokładniej wyczyścić. To jest bardzo, bardzo pomocne. Czasem zdarza się, że coś na tym obiektywie się pojawia, jakiś brudek, jakaś plamka, różne rzeczy tam się zdarzają, także warto to mieć ze sobą. W torbie też tej mam legitymację, a dokładniej taką kartkę, zgodę na fotografowanie w kościołach. To jest przydatne, chociaż nie aż tak często, ale warto to mieć, bo zdarzają się księża, którzy o to pytają i lepiej mieć takie zaświadczenie, takie zezwolenie na fotografowanie. Wtedy unikacie problemów i unikacie takich niezręcznych sytuacji. Troszkę też głupio by było teraz go powiedzieć waszym klientom, że ksiądz wam zabronił fotografowania i czy moglibyście pójść i poprosić go, albo sami musicie prosić tego księdza. Czasem jest tak, że ksiądz wam powie, że nie, no i trudno się z nim jakoś spierać, trudno wchodzić w ten sam konflikt na samym początku, bo wiecie, że podczas całej mszy mogło, może iść wam tylko, wiecie, na przekór i robić tylko problemy. Warto też takie zezwolenie otrzymać z kurii.
I myślę, kochani, że to już będzie takie podsumowanie tego wszystkiego. Jeśli o czymś nie powiedziałem, to pytajcie w komentarzu pod tym filmem. Oczywiście tu rozmawiamy o komuniach, rozmawiamy o chrztach świętych, także do tego tematu pytania zamieszczajcie o temat sprzętu, o temat tego, jak fotografuję, jak wykorzystuję ten sprzęt. Pytajcie w komentarzach, będę starał się Wam je czytać i odpowiadać, jeśli będą jakieś pytania. To już wszystko, kochani, w tym filmie. Dzięki wielkie, że dotrwaliście do końca. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał i uzyskaliście wiedzę, która będzie dla Was przydatna. Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał, no i oczywiście zostawcie komentarz. W komentarzu możecie, tak jak mówiłem, zadać mi jakieś pytania. Możecie po prostu się przywitać, to pomaga mi w dotarciu do nowych widzów. W tej playliście, jeśli chcecie, możecie obejrzeć wszystkie moje poradniki dotyczące Lightroom Classic, a w tej playliście zobaczycie wszystkie moje backstage z reportaży ślubnych. Zapraszam Was do oglądania. Dzięki wielkie jeszcze raz. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!